W dzisiejszym programie odwiedzamy polskich marynarzy, którzy wyszli w morze, by reprezentować polską banderę w czasie międzynarodowego ćwiczenia Baltops 2017. Na poligonie w Toruniu obserwujemy szkolenie wysuniętych nawigatorów naprowadzania lotnictwa, popularnie nazywanych JTAC-ami. Zobaczymy, jak testuje się, serwisuje i modernizuje sprzęt naszego wojska w Wojskowych Zakładach Motoryzacyjnych w Poznaniu. W zeszłym tygodniu rozpoczęło się największe międzynarodowe ćwiczenie organizowane w rejonie Bałtyku. Baltops 2017, bo o nim mowa, zgromadziło jednostki pływające oraz statki powietrzne z 14 państw NATO. Ćwiczenie ma na celu zgranie i wypracowanie interoperacyjności sił sojuszniczych armii. W trakcie manewrów przeprowadzone zostaną działania marynarki wspólnie z siłami powietrznymi uczestniczących krajów, które będą wspierać desant wojsk na plaże w Polsce, Niemczech i na Łotwie. Z polskimi marynarzami wychodzącymi w morze spotkaliśmy się w szczecińskim porcie, gdzie pokłady swoich okrętów udostępnili zwiedzającym.
Polska Marynarka Wojenna do ćwiczeń wydzieliła okręty transportowo-minowe, trałowce oraz okręt podwodny. Nasze zadania będą polegały przede wszystkim na wytyczaniu bezpiecznych szlaków komunikacyjnych. Będziemy realizowali operację desantu na jednym z poligonów morsko-lądowych, jak również okręt podwodny, który będzie prowadził działania w skrytości. Będzie prowadzona szeroko pojęta wojna minowa. Okręty będą trałowały i wyszukiwały zagrożenia czyhające właśnie na jednostki w wodzie. Będą prowadzone operacje osłony konwoju, czy w końcu operację związaną z obroną przeciwlotniczą. Demonstrujemy banderę i po prostu swoje rzemiosło szkolimy. A wiadomo, szkolenia nigdy za wiele. Zawsze przy tego typu ćwiczeniach staramy się pokazać społeczeństwu marynarkę wojenną, stąd też okręty tutaj. W Szczecinie jest ich około 40, niektóre w tej chwili już są otwarte, reszta jeszcze będzie udostępniona dla społeczeństwa. Jednostki Polskiej Marynarki Wojennej, trałowce oraz okręty transportowo-minowe, poza tym okręty z państw sojuszniczych, więc belgijskie, niemieckie, duńskie, holenderskie i jeszcze kilka innych.
Jesteśmy w tej chwili na okręcie transportowo-minowym klasy Lublin. Jest to drugi z serii projektu 767. Jest to okręt ORP Gniezno. Okręt prawie 1500 ton wyporności, 95,8 metra długości, 10 metrów szerokości. Będzie wykonywał zadania, do których został przeznaczony, czyli transport drogą morską sprzętu i techniki wojskowej oraz wysadzanie oraz załadunek techniki wojskowej na nieuzbrojony brzeg. Ludzie chcą obejrzeć, tak, zobaczyć z bliska, można to powiedzieć. Rzadko zdarza się, że jest dzień otwartych koszar. Można przejść się po pokładach, zobaczyć, jak to wszystko wygląda.
Wysunięty operator naprowadzania lotnictwa to elitarna specjalizacja w siłach zbrojnych. Przygotowanie do pełnienia tej odpowiedzialnej roli wymaga wielu godzin intensywnego szkolenia. Tylko najlepsi zdobędą uprawnienia. Na poligonie w Toruniu właśnie skończyła się kolejna edycja kursu zorganizowanego przez Wyższą Szkołę Oficerską Sił Powietrznych w Dęblinie. W porządku.
Okay, what is your call sign?
Twój kryptonim?
Dragon 23.
Dragon 23.
Mission your attack will be to neutralize this tank, which is the westernmost tank in the group for your mission.
Celem twojego ataku jest wyeliminować czołg, ten najbardziej wysunięty na zachód w ugrupowaniu, które widzimy w oddali. Tak jest, zrozumiałem.
We will use artillery to mark the target.
Cel oznaczymy przy użyciu artylerii.
You will have Mi-2 ready to engage the target.
W powietrzu mamy śmigłowiec. Czeka na oznaczenie celu.
Use marking round west side of this tank.
Artyleria ma oznaczyć cel po zachodniej stronie czołgu.
Jesteśmy w trakcie części praktycznej szkolenia czy kursu doskonalącego dla wysuniętych nawigatorów naprowadzania lotnictwa. W języku angielskim jest to Joint Terminal Attack Controller Initial Qualification Course. Jest to szkolenie praktyczne, gdzie wykonujemy współdziałanie ze statkami powietrznymi i naprowadzamy te statki powietrzne na cele naziemne. W międzyczasie współpracujemy z artylerią.
Tutaj dzisiaj głównie będziemy zajmowali się wskazywaniem przez pododdział artylerii celów dla statku powietrznego, jakim będzie dzisiaj śmigłowiec. Przygotowanie tego całego przedsięwzięcia głównie skupia się na określeniu poprawek na rzeczywiste warunki strzelania, sprawdzeniu ukierunkowania i dowiązania dział. Musimy mieć stuprocentową pewność, że wszystko, co przygotujemy, każdy pocisk, który będzie wystrzelony, został wystrzelony na prawidłowych nastawach. Wiadomo, bezpieczeństwo jest przede wszystkim.
So Commander, do you approve me go thrust wings to battle position?
Dowódco, czy mam zgodę na wprowadzenie śmigłowca? To znaczy?
You mean
Teraz?
From
now?
Tak.
holding area to battle position for a call
Czy może opuścić strefę oczekiwania i zająć pozycję do obserwacji?
Prepared to leave the holding area, okay.
Przygotuj go do opuszczenia strefy oczekiwania.
Then when the LT is ready to
Dopiero gdy artyleria potwierdzi gotowość, możesz dać mu zgodę na zajęcie pozycji.
Able to give you clearance to the holding area, okay?
RT is ready to fire.
Artyleria potwierdza, są załadowani, czekają na rozkaz.
They have loaded guns, so they're at
Okay, approved.
W porządku, puść go.
my command. Crane 08 to Dragon 28.
Żuraw 8, tutaj Dragon 28.
You're approved to push to battle position for visual contact.
Masz zgodę na zajęcie pozycji bojowej w zasięgu kontaktu wzrokowego.
How copy?
Unikalność tego szkolenia polega na tym, że jesteśmy jedynym ośrodkiem w tej części Europy, który jest akredytowany i który prowadzi szkolenie wysuniętych nawigatorów na prowadzenie lotnictwa. Tych ośrodków na świecie jest bardzo mało. Jednym z nich jest Ośrodek Szkolenia Personelu TZKOP w Dęblinie. Dzięki temu możemy i szkolimy kursantów zarówno z Polski, jak i z zagranicy. Akurat w tej edycji kursu, którą prowadzimy w tej chwili, mamy dwóch kursantów z Sił Zbrojnych Łotwy.
We don't have a JTAC course in Latvia due to
Nie organizuje się u nas na Łotwie takich kursów, ponieważ nasza armia nie posiada własnych samolotów, więc nie mamy z kim ćwiczyć.
we do not have aircraft at all, so we don't have opportunity to train with aircrafts. I was expecting not so many working aircraft, and I'm pleasantly surprised with them.
Tutaj zajęć praktycznych ze statkami powietrznymi jest bardzo dużo. Nie spodziewałem się, że będzie ich aż tyle. Jestem mile zaskoczony.
The most difficult is always a toll because you cannot learn it from the books.
Najtrudniejszym elementem jest zawsze opisanie umiejscowienia celu. Nie da się tego nauczyć z podręczników.
You have to work with imagination, and sometimes it's hard to find the features
Musisz użyć wyobraźni, aby właściwie opisać obszar działania dla załogi statku powietrznego, pamiętając przy tym, że oni widzą go z zupełnie innej perspektywy.
other perspective in my opinion.
Okno 1. Obsługiwać strzelanie do celu VC 7102. Piechota. Wciąć jeden wybuch w rejonie celu.
Knight 14, this is Dragon 28, target number Victor Charlie 7101, fire.
Rycerz 14, tu Dragon 28. Cel numer Victor Charlie 7102. Ognia.
Celownik więcej 3. Powiększyć o 001. Bateria 3 pociski szybkim ognia.
Crane 08, contact mark.
Żuraw 8. Poszukujcie oznaczonego celu.
So Crane 08, what is the status of attack?
Żuraw 8. Jaki jest efekt ataku? Cel zniszczony, potwierdzam.
Podstawowym zadaniem w tym ćwiczeniu jest wykonanie naprowadzenia statku powietrznego na cel naziemny z wykorzystaniem artylerii do oznaczenia celu. Szkolony wykonał tą misję. Zakończona została sukcesem. Śmigłowiec zaatakował cel i neutralizował go.
JTAC oprócz głowy potrzebuje środków łączności, aby połączyć się i skoordynować każdą misją. Bez środków łączności ta korelacja jest potwornie utrudniona, aczkolwiek mamy procedury, które pozwalają nam wykonywać to działanie. Polega przede wszystkim na radiach taktycznych, czyli możliwych do przeniesienia, relatywnie lekkich, a jednocześnie pozwalających na pracę czy to w trybie krypto, czy w trybie otwartym na dosyć znacznych odległościach. Dodatkowo JTAC to nie tylko radio i oczy lub też głowa, ale także pewne nowinki techniczne lub sprzęt, który pomaga nam precyzyjnie naprowadzać tą broń. I jednym z takich urządzeń jest prezentowany tutaj laserowy oświetlacz celów GLTD-3, który pozwala precyzyjnie wskazać pilotowi cel lub precyzyjnie naprowadzić broń na cel, nawet w tym przypadku, kiedy pilot nie widzi celu lub jest w znacznej odległości. Pozwala to na bezpieczne, szybkie i efektywne wykonanie uderzeń.
Crane 0, this is Dragon 22.
Żuraw 8, tutaj Dragon 22.
Look for mark.
Szukajcie znaku.
From the mark, northwest 300 meters, there is a construction.
300 metrów na północny zachód od znaku jest budynek.
Call contact the construction.
Potwierdź zlokalizowanie obiektu. Potwierdzam, widzę budynek.
Confirm that north from the construction there is an open field, and south from the construction there is a wooden area.
Potwierdź, że na północ od budynku jest otwarte pole, a na południe od niego obszar zalesiony. Potwierdzam.
The construction is your target.
Budynek to twój cel.
Call target.
Przyjąłeś?
Wysunięty nawigator naprowadzania lotnictwa kontroluje to, co się dzieje w przestrzeni powietrznej, kontroluje działania samolotów i śmigłowców na podstawie odpowiednich separacji wysokościowych, czasowych, odległościowych, jak również kontroluje to, co dzieje się z artylerią, również separując pociski artyleryjskie, które w tym momencie są również użytkownikiem przestrzeni powietrznej, z tym, co się dzieje z samolotami i śmigłowcami, żeby zapewnić bezpieczeństwo samolotom i śmigłowcom, które są w powietrzu i nie doprowadzić do sytuacji, kiedy będziemy zestrzeliwać własne statki powietrzne własną artylerią.
Ognia! Wystrzał!
Okay, give him the aggregated BDA for the whole mission, both targets.
Dobrze, przekaż im kompleksowy raport z całej misji dla obu celów. Czy i ewentualnie które cele zostały zniszczone.
Both targets are neutralized and the milestones is met.
Say ready for BDA.
Przygotować się na raport końcowy. Gotowi na raport.
Crane 0, this is Dragon 22, target Alpha.
Żuraw 8, tutaj Dragon 22.
Mission successful,
Cel Alfa, misja udana.
gun for squad intact met.
Potwierdzam zniszczenie celu.
Mission Bravo, mission successful, gun for squad intact met.
Cel Bravo, misja udana. Potwierdzam zniszczenie celu.
Thank you for your cooperation.
Dziękuję za współpracę. Również dziękujemy.
Ta praca jest szczególna, jest nas bardzo mało w Wojsku Polskim, jak i na świecie podobnie. To ciągle jest, każda misja jest inna, więc nie jest to schemat działania, jest to wyzwanie codzienne i jest to samorealizacja, pewny rodzaj władzy, który mamy nad ogniem dostarczanym przez zarówno samoloty, jak i artylerię, można powiedzieć, że w pewnym stopniu uzależnia.
Należy pamiętać o tym, że mimo tego, że JTAC jest w stanie skoordynować pewne działania, czy to samolotów, śmigłowców, czy artylerii, posługując się tylko i wyłącznie łącznością radiową, nie zwalnia go z obowiązku tego, że musi stosować się i wykonywać zadania, które są mu zlecone przez przełożonego, czyli tego dowódcę, dla którego wykonuje on swoje zadania. Nic nie dzieje się samodzielnie, nie jest sobie sterem, żeglarzem i okrętem. Mimo tego, że ma tą wiedzę i ma możliwość, zawsze wszystkie działania przed ich wykonaniem koordynuje ze wspieranym dowódcą.
Wojskowe Zakłady Motoryzacyjne w Poznaniu. Tutaj od ponad 70 lat naprawia się i modernizuje sprzęt pancerny, gąsienicowy i kołowy. Tutaj też prowadzone są prace nad licznymi nowymi rozwiązaniami, które pozwalają usprawnić już istniejące maszyny. Po przeprowadzonym remoncie wojskowy sprzęt musi przecież służyć skutecznie przez wiele kolejnych lat. Siłą zakładu jest doświadczenie i kreatywność, które pozwalają jego inżynierom podejmować się bardzo ambitnych projektów, takich jak konstrukcja zupełnie nowych zespołów napędowych do powstających właśnie rozwiązań.
WZ-Moty od ponad 30 lat specjalizują się w ciężkich pojazdach gąsienicowych i kompetencja ludzi, którzy potrafią tutaj rozebrać przysłowiowy czołg do śrubki i naprawić, to jest ta kompetencja, która daje podstawy do projektowania nowych rzeczy. To nowe dziecko, to innowacyjność, to prototyp PowerPecka, który będzie zastosowany w nowym bojowym wozie piechoty Borsuk. I o ile bardzo ważna jest dla nas współpraca w zakresie napraw silników MTU, o tyle mnie cieszą te produkty, bo PowerPecka opracowują polscy inżynierowie. Młodzi ludzie wykształceni w tym kraju, zatrudnieni w firmie, Przy takich projektach my ich zatrzymamy w kraju.
W tej chwili pracownicy w ramach szkolenia demontują układ sterowania zaworami, czyli część układu rozrządu. Silnik stosowany w czołgach marki Leopard, moc 1500 koni plus minus 50. Stosowany ze względu na bardzo dużą niezawodność tej konstrukcji oraz dużą mobilność samego układu zespolonego ze skrzynią biegów. Wymiana silnika ze skrzynią biegów, czyli tak zwanego Power Packa w wozie trwa do 25 minut. Nasze centrum usprawnia te silniki, czyli wykonując remont główny, doprowadza do tak zwanej zdolności nominalnej silnika.
Pojawienie się Leopardów w Polsce dla Wojskowych Zakładów Motoryzacyjnych to po pierwsze szansa, wyzwanie i to Wojskowe Zakłady Motoryzacyjne były pierwszą spółką w tym kraju, która uzgodniła dokumentację z organami sił zbrojnych i która pierwsza pokazała, mamy potencjał.
Serwis Wojskowych Zakładów Motoryzacyjnych jest serwisem jak najbardziej mobilnym. Możemy dotrzeć bezpośrednio do jednostek wojskowych, gdzie użytkownikami są żołnierze. Wyposażeniem samochodu serwisowego są tak naprawdę narzędzia podstawowe. Śrubokręty, młotki, klucze, klucze dynamometryczne, ważne przy obsługach nowszych silników, a także diagnostyka komputerowa silników, szczególnie MTU. Tu akurat dla stosowanych obecnie w Jelczach silników MTU 6R106. Tu wymagana jest specjalistyczna dokumentacja, którą posiadają tylko zakłady zajmujące się przemysłem zbrojeniowym. Tu nie ma możliwości, że naprawi to pierwszy lepszy mechanik z ulicy. Tu potrzebne są specjalne części, robione tylko i wyłącznie na rynek militarny. No i tak jak mówię, komputery, które są przygotowane tylko i wyłącznie do pracy z wojskowymi sterownikami silników.
Hamownia jest to zespół budynków, urządzeń do przeprowadzania prób silnika, docierania silników i sprawdzania parametrów technicznych. W tej chwili ten silnik ma zadane obroty, steruje prędkością obrotową i momentem obrotowym i dokładnie jest zadane 1000 obrotów. Tutaj widzimy. To jest prędkość zadana. Prędkość, którą utrzymuje silnik, widzimy tutaj. I to są niewielkie wahnięcia, jak najbardziej dopuszczalne.
W tej chwili wartość prędkości obrotowej zadanej to jest 1800 obrotów. Tak jak widzimy, silnik spokojnie sobie doszedł do tej prędkości. Ten silnik zużywa przy tej prędkości i przy tym momencie obrotowej około 20 litrów na godzinę. Obecny budynek podlegał modernizacji 2 lata temu. Hamownia w trakcie modernizacji przede wszystkim stawiano też na ergonomię i na bezpieczeństwo. Ponieważ unika się wchodzenia do komory silnikowej podczas pracy, mamy możliwość śledzenia tego na kamerze. Jest tutaj stosunkowo dobrze wyciszone. Ja pozwolę sobie uchylić drzwi. Tu są drzwi dźwiękoszczelne. W tej chwili pracy silnika praktycznie nie słychać, natomiast w rzeczywistości jego dźwięk
Naszą rolą przemysłu jest zadowolenie zamawiającego. Zamawiający ma powiedzieć, o czym marzy, a rolą PGZ-u i spółek PGZ-u jest pokazanie mu analiz światowych, trendów największych producentów, pokazanie danych technicznych, plusów, minusów rozwiązań, cen, zdolności negocjacyjnej danego producenta do umiejscowienia polonizacji. Taka nasza rola, a decydować będzie zamawiający.